Czy miałeś kiedyś sytuację, której żałowałeś najbardziej w swoim życiu?
Nigdy!
To dzisiaj zobaczymy ludzi, którzy po prostu mieli najgorszy dzień w swoim życiu. Co się stanie?
Krzysiu, co zrobi Krzysiu?
Walną, walną w telewizor, na pewno.
Tak?
Tak mi się wydaje, obstawiasz tak?
Co on robi? Nie, no co on robi?
Nie no, to będzie... <gasps>
Ja! Po prostu miał wyjebane już na telewizor.
Ja w kręglach jestem najlepsza.
Mocno. Tak. Julka w kręglach wszystkich rozwala. Zrobi zamach na kręglach i rzuci w, na inny tor.
Tak myślisz?
Tak.
Dobra. Go. Tak, na pewno. Ja, mi się wydaje, że w ogóle zrobi dziurę. <gasps>
Michael ten, Jordan Jackson.
Pizza się wywali. <gasps>
<laughs>
On zabrał całą pizzę!
I dlatego nie mam psa. Nie.
Kochani, kto jak nie był mały, nie wpadł na pomysł, żeby zrobić sobie grzywkę, obciąć samemu sobie włosy.
To zrobi Julka, jak nie zostawicie suba na kanale, także subskrybujcie kanał.
To będą tak, pójdą do góry, na pewno zobaczysz to. Patrz. Pójdą tak, na, na stówę.
Nie. To jest tak, jak ty zareagowałaś na brzuch Justka.
Nie, ja zareagowałam. Po...
Zaraz zobaczymy, jak bogaci ludzie lubią się bawić.
Oraz jak nie traktować swojego sąsiada.
Nie, walnie w łeb ją ta łopata.
Wpadnie, nie, wpadnie, wpadnie.
Nie, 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 ale nie rób tego, ale po co ci to?
Nie, no na stówę wpadnie.
Ale po...
Ale co ona chce?
Ale słuchaj, no właśnie, ale po co ci to? Powiedz mi.
Co ty chcesz tym babo uzyskać? O, już, Panie Boże.
No i koniec. I, i mogiła, oj, oj, dzień dobry. Oj, i koniec. I, i koniec, i tyle.
Mówiłam, mówiłam, że ona wpadnie.
Wszystko.
Ej, ale on od razu zrobił ten deskę, znaczy planka.
Taki laki.
Od razu, pyk, desk.
Znaczy... Bo...
Nie wolno podsłuchiwać, kochani.
On podsłuchuje?
Tak mi się wydaje, czy to by...
I... <laughs> Gość co odjebał, ja.
Jeszcze oberwał chyba telefonem, bo ona chyba rzuciła telefonem. Auto, czy ktoś roz...
O, to jest moje ulubione.
Ja myślałam, że to jest Kylie Jenner.
Nie, nie. Chłopie, to jest... To jest... Pojeba. Pierdolone.
Co ty robisz? <laughs> Jemu odjebało po prostu.
Odjebał mi od kaski.
Bo co, bo z Monią będziesz mieszkał, to cię...
Co?
Co?
No odjebał mi od, od tych różowych włosów, bo jestem trochę freeze teraz. Napiszcie mi w komentarzu, czy wyglądam jak freeze. Wyglądam jak freeze?
Nie. I te psy.
Nie. <laughs>
Nie no, biedactwa.
I ta jedna matka. O, o co?
Ej, on wygląda jak Marvel!
Ale zajebisty pies.
Ja nie wiem, co się stanie tutaj. Ale go walnie w drzwi.
Ja pierdolę.
Wyj drzwi!
Framuges.
On wyj drzwi!
No.
No.
Mi się wydaje, że on, że ten wiel... to jest wielbłąd, nie? Że ten wielbłąd przez tą kratę ją tym, tą głową przeciśnie.
No. Ale mi się obstawia, że no właśnie, że nie przeciśnie, tylko że zerwie jej perukę. Ktoś tu chciał szukać na randce w zoo.
O kurna. Pierwsza randka, najgorzej.
Zobaczymy.
O Jezu, wyrwał jej włosy, jeje.
No, no niefajna sytuacja. Sta...
Wypierdzieli się cały, zobaczysz.
Nie, wpadnie, wpadnie.
Albo...
Uj! <laughs> Był gość, nie ma gościa.
Nie ma. Co to jest? Drzwi? Co?
Telewizor wiózł! Ja pierdolę.
Tak? Chcesz coś opowiedzieć, jak zepsułeś mi telewizor?
Co? Ja tobie zepsułem telewizor? Nie no, szczerze, pojechaliśmy z Sebkiem po prostu kupić telewizor. No i taka sytuacja wyniknęła, że po prostu przy transporcie tragicznie, nie wiadomo w jakich okolicznościach niewyjaśnionych, się zepsuł. Sam się zepsuł.
O nie, to jest ten wujo. To jest Krzysiu. To on nawet wygląda jak Krzysiu! On wygląda jak Krzysiu!
To jest Justek za pięć lat.
To jeszcze mogę usprawiedliwić, bo każdy ma takie głupie pomysły.
No.
Ale reszta...
Dajcie suba dla Justka, dla, dla Krzysia.
Nie, nie robimy na kogo. Nie, to jest mój szef, muszę.
Tak. Hmm. No ale czemu tak robisz? Czemu tak robisz, babo głupia? No i dobrze ci tak.
Karma! No, po desce. <gasps> Jaki fart!
Ta.
Jaki fart!
Kurwa, ale laki.
I tej spadnie, tej spadnie.
Ja pier...
Wytłumaczcie mi, co nagle masz powiedzieć rodzicom, którzy kupili ci drogą deskę.
Mocno. Głupia sprawa, mamo.
To jest naprawdę mega mocne. To jest kiedy tata cię uczy prawa jazdy.
A, bo w ogóle dzieciak prowadzi, okej.
A tak.
Okej, ale ma luz. Nie, i wpierwał to tym przybo... Nie.
No poczekaj no.
Co oni wymyślili?
Poczekaj.
Co? I... O, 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 o!
O! Czy to jest telewizor? Nie, to nie może być telewizor.
To jest kurier, to jest typowy kurier.
To jest kuj!
Jebany kurier, który nigdy nie przychodzi, a jak przychodzi, to rozwala paczki.
Jak on tak może?
Ale chamie, chuj, chuj, dup, kurwa.
Karma. Karma.
Jebany. To jest Aladyn. <laughs>
To jest... Mamo, czy możemy mieć e, Aladyna w domu? <laughs> Aladyn w domu.
Mama, ma, znaczy, mama Aladyna w domu. <laughs> Aladyn w domu. Ja piernicz. Nie, no ale zepsuł, no zepsuł wszystko. Poczekajcie chwilę, bo zaraz zobaczycie, jak dziewczyny potrafią być rozciągnięte.
Oraz jak jedna dziewczyna próbowała złapać żmiję. To ty i Sebek na tych. Kochani.
Taniec na róże.
Mhm.
We got him, boys. We got her, boys. No lekka kraksa, ale leciutka. Początek był dobry. Proszę państwa, wszyscy mężczyźni zostawiają teraz łapkę w górę.
Ej, ale zajebisty.
No zajebiste. Ja jestem za, jak najbardziej. Znaczy co?
Niemiecki ja. Spadnie, spadnie.
Nie, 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 nie.
Wypchnie ją, on ją wypchnie. Spadnie? Błagam, niech ona spadnie.
Weźmy to cofnijmy, bo to wygląda trochę na ustawkę.
Ona się złapała. To wygląda ci na ustawkę?
Zobacz, bo... No wygląda, no bo zobacz. No widzisz? No tak, no tak trochę wygląda na ustawkę, jakby specjalnie się złapała tego i...
No co, bo jesteś youtuberem, to wiesz, jak challenge wyglądają, tak?
No, coś nie coś wiem.
Nie u nas, kochani! Czy ona spadła? To nie ona wychodzi z psem na spacer, tylko pies wychodzi z nią.
Dokładnie, no. O.
O! <laughs>
<laughs>
Czy ona się wywróci na tych wrotkach? Nie no, co tu się dzieje, no? Przewróci się o stół? Nic się tu nie dzieje. No niech coś się stanie, niech ktoś ją wystraszy. Wyj*** się w końcu, dziękuję.
I wszystko, i fajnie.
No to wąż! To wąż był! Czy nie?
Nie wiem. No nie wiem. <laughs>
Ej no, jestem pewna, że to był wąż!
To jest ślub.
Nie, ktoś... Ten kurier!
You're done.
No, sorry.
A co on robił z tą paczką, że co on?
Rzucił.
Ale frajer. I ucieka. I wyje...
Toyotką, Yariską.
jeszcze się wjebał w ten, w zaspę. nine one one.
On powinien teraz wyjść tak jak w G T A i uciekać. Jeśli chcesz zobaczyć, jak Ostry sobie przyfarbował włosy, a Justek wytatuował prezes, to musisz to zobaczyć. Klikaj tutaj.